Jest na tym... Pronaksie stał. Od M T W może przychodzić.
Nice, prawus.
Nice, Łukasz.
Za B S-em jest od strony elektryka. Nice.
Ło!
O, prawus.
Koło M T W był ten ostatni. M T W... A nie, z małej drabiny wyskoczył elektryk.
Nice, Łukasz.
Ale to zrobiłem, o kurwa.
Siadły ci te głowy.
No. Słuchaj, dużo kroków na zamku. Ta, podchodzą.
Patrzę mało.
Puszczam od nogę.
O Jezus Maria.
O, brawo! O!
Eco Killer.
Ale ile klipów będzie z tego meczu?
To, e, to chyba tyle.
Zajebiście, nie wiem, między...
O.
<laughs>
Ale rak. Ale rak.
O kurwa.
Ale rak.
<laughs>
Tak.